Siema, z tej strony Hitman, witajcie w kolejnym odcinku z Battlefielda cztery. Dzisiaj gramy na mapie Bitwa o Spr... Czekajcie, Bitwa o Spratly? Dziwna nazwa jakaś. Jest to mapa z dodatku o, Bitwa na morzu? Czy jak to się tam nazywało? O, i gramy tutaj technikiem, bronią M cztery. Jest to, można powiedzieć, mm, brat broni M cztery A jeden z, z B F A trzy, tylko że strzela potrójnie. I to jest właśnie główna różnica między tymi dwoma brońmi. A tutaj zabiliśmy na plaży czterech wrogów na początek, także całkiem dobry start. Tam ktoś też jest jeszcze, to może trafię? Chyba nie trafiłem. Trzeba by się przedostać chyba na tamtą wyspę i to przejąć. Albo poszukamy jakiegoś innego celu. W sumie to pobiegniemy na, na C, na E, bo tam widzę w, na czerwono mapę. I może coś tam ufragujemy. O, proszę bardzo, tutaj jakiś frajer w wodzie. No tak, właściwie to mało, bardzo mało gameplay wrzucałem dla was właśnie z podbojów i sobie tak pomyślałem, dlaczego by właśnie nie zagrać na podboju, bo cały czas ino deathmatch, czy tam dominacja. A jak wiemy, podboje mogą być ciekawsze nawet. To są schody? Nie ma schodów, o tu są. Śmieciu. <laughs> Nie ma frajerzy. cztery ammo, ja pierdzielę. Muszę sobie zmienić broń, bo już mi się ammo skończyło. Co to jest? A. Chyba jakieś P D W. M X cztery to jest chyba to pierwsze, które dostajemy od razu, gdy zaczynamy grę. Oh fuck. O, nos mnie zaswędział. Tam frajerzy biegają, ale mnie nie zabiją raczej, bo za daleko. O, to jest mój, dobra. O, tu jest. Co ja tak zjechałem? Shit. Dawaj go, szmot. No nie, no nie, asysta jako zabicie.
W ogóle niedługo podobno będzie jakaś nowa mapa właśnie. Smocza Dolina. I E A robi z tego jakąś taką sensację, nie wiem. Reklamują to wszędzie. Cały czas posty jakieś wrzucają, porównania tej mapy nowej, nowej Smoczej Doliny z tą starą z B F A dwa. Tak jakby, nie wiem. Nie grałem w B F A dwa. Moim pierwszym B F-em był, była trójka. Także nie wiem, czy to jest jakaś najlepsza mapa ever, czy coś. No ale hype niezły rob-, <laughs> robią z tego. Mm. No ciekawe no. Akurat zabił mnie dron, ja rozwaliłem helikopterek, trzy fragi wpadły, także śmieszna sytuacja. Ktoś mi może zarzucić, że, że wcale nie zabiłem tego, nie rozwaliłem tego helikoptera, tylko dodałem efekty specjalne, że niby kogoś zabiłem. Bo nie widzieliście tego, czy zniszczyłem, czy nie. Także nigdy nie wiadomo. Dobra, tu plecki zrobimy. Kurde, koleś mnie zobaczył. Patrzy na mnie teraz. A, nie patrzy już. Śmieci. Wow! Ale ja się tak nie bawię, ej, żeby mnie helikopter napierdzielał. A ten co robi? <laughs> Biega w kółko wokół tego domu, nie? Co frajer. A tu już przejęli nam. Hmm. A chciałem plecki zrobić. Przejmują nam D, widzę. Czy jaki to tam punkt? Wow! Dude! Lecę bronić. O kurde, ale blisko było. Ja pierdzielę, co to było za rakieta jakaś? Kurde. Akurat gdy zabrałem tą bazuczkę, to jakiś koleś zaczął spadać na spadochronie i, i nie mogłem rozwalić tego helikoptera. No dawaj, kurde ma. Dobra, mamy dobrego respa. Więc tu możemy co... Kurde, nie! Ale się odwrócił. Mamy dobrego respa. Gdybym jeszcze miał tłumik. No. D jak dupa. Respimy się na, na dupie. Mm, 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 poduszkowiec. Dawaj go. Kurde. Te poduszkowce są takie jakieś zbugowane, nie? Ja nie wiem, kto robił fizykę do tej gry, ale samochody i w ogóle pojazdy w tej grze to, to jest katastrofa.
Auta to się ślizgają jakoś w ogóle nierealistyczne. dwa na dziesięć i... No ja pierdzie. Zaraz mi powiecie, że nie, to wcale nie, nie pojazdy są zjebane, tylko ty po prostu nie umiesz jeździć. Ale po części macie prawdę, znaczy macie rację. <laughs> Spierd. Ej, ludzie nie patrzą na mapę. I tak to potem jest, no. Tam ładnie siedzą. O kurde, śmieciu. Nie, po co ja włączam celownik? Spierdzielaj. Jeden H P. <laughs> No, dobra, wiedziałem. Przejmują E. Kurde, frajerzy. O nie. Gdzie oni są? No ja... Nie. Zaraz tu chyba snajpę zabiorę jakąś. Albo nie. O kurde, jaki resp. Nice one. Resp. Chyba jeden, trzech typów się w jednym miejscu zrespiło, albo po prostu tak obok siebie chodzili cały czas. Znowu mam ustawioną grafikę na, na maksimum i, i to mi nie ułatwia gry. Ja uciekam, tamten nawala, osłania mnie i to jest właśnie teamplay, no. Gdzie ja jestem? Normalnie Narnia. Jestem w Narni. Jedziemy na plecy. No jak zwykle wszyscy skampieni, nie ma plecków. Fragi poszły się kochać. O, ktoś przejmuje E, to dobrze. Nawet bardzo dobrze. Uuu. Elo? Elo? Zajebista taczka. Ach. O, leci, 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 leci. I dupa. Dobra, idą, idą. Mamy na mapce dwóch. Here you are. And one more. Yy, chyba padł. No, gdzie? A.
A ja mówiłem, że to ja nie umiem prowadzić pojazdów w tej grze. O fuck. No wal się, kurde, motorówko zasrano. No patrzcie no. A! Lol. Nawet... No on dalej żyje. Kurde. Nawet nie wiem, jak zabiłem tego typa w... jeszcze w głowę, nie? To jest właśnie skill, to jest skill. Spróbuję go trafić, bo jest uszkodzony. Uciekam. Teraz R P G. Aha, już zniszczyli, dobra. Never mind. Tu, tu. Co jest? No nie! Umiem przenikać przez palmy. Co to jest? Easy game. Easy win. Easy as fuck. O ja pierdzielę, ale mi ich zniszczyli. dwadzieścia sześć dziesięć. No, całkiem spoko wynik. Mam nadzieję, że wam się podobało. Już w sumie dawno nie było B F a. Także mogliście się stęsknić. E, ale myślę, że teraz będę częściej wrzucał właśnie odcinki. Także no nie będę się już tak opierdzielał. I trzymajcie się. Nara.